Co nowego? Funkcja, która pomoże Twoim klientom kupować więcej, a Tobie zwiększyć wartość koszyka. Smart Rekomendacje w edrone. Klienci wchodzą na stronę, przeglądają jeden produkt i wychodzą. Tymczasem pozyskanie każdego odwiedzającego kosztuje coraz więcej. Aby zachęcić do odkrywania większej liczby produktów i zwiększania średniej wartości zamówienia, uruchom Smart Rekomendacje, czyli inteligentny widget, który automatycznie dopasuje się do zachowań i preferencji klientów, pokazując im produkty, które mogą ich zainteresować, przez co działa jak osobisty doradca. Włączenie Smart Rekomendacji to dosłownie dwa kliki w systemie. Wejdź w sekcję On-Site, Smart Rekomendacje. Podejrzyj domyślne ustawienia, kliknij Uruchom i gotowe. Widget jest aktywny. Chcesz więcej niż domyślne ustawienia? W prosty sposób dostosujesz wygląd, kolor, style przycisków czy treść widgetu. Smart Rekomendacje? 3 razy tak. Dlaczego? Zwiększą średnią wartość zamówień nawet od 10 do 30%. Skrócisz z nimi ścieżkę zakupową, bo dodawanie produktów następuje bezpośrednio z widgetu. No i wreszcie masz możliwość budowania bazy mailingowej przez wbudowany formularz zapisu do newslettera. Włącz Smart Rekomendacje już dziś i zacznij zwiększać sprzedaż. A po więcej nowinek produktowych i wartościowych treści śledź nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym przeglądzie nowości.